Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Czujnik wału korbowego w Renault Scenic i to istotny element, który zapewnia prawidłowe funkcjonowanie silnika. Jego awaria może powodować problemy z zapłonem, a nawet doprowadzić do uszkodzenia innych części silnika. Aby wymienić ten czujnik, należy najpierw odłączyć akumulator, aby uniknąć zwarć lub innych niepożądanych sytuacji. Następnie trzeba zdjąć osłonę wału korbowego, aby uzyskać dostęp do samego czujnika. Po odkręceniu odpowiednich śrub, można delikatnie wyjąć stary czujnik i wymienić go na nowy. Ważne jest, aby nowy czujnik został prawidłowo podłączony do układu elektronicznego, aby uniknąć błędów w funkcjonowaniu silnika. Po wymianie należy sprawdzić, czy nowy czujnik działa poprawnie, uruchamiając silnik i monitorując jego pracę. Czujnik wału korbowego do Renault Scenic i można kupić w specjalistycznych sklepach lub online, co daje duże możliwości znalezienia najlepszej oferty. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.